Dzień dobry, mam na imię Iwona i zapraszam do krótkiego studium Słowa Bożego. Dzisiejsze rozważanie jest zatytułowane Tragiczne skutki nieposłuszeństwa. Tekst, który będziemy czytać, jest zapisany w trzeciej Księdze Mojżeszowej, w 10 rozdziale i będę czytać od pierwszego do trzeciego wersetu. Synowie Aarona, Nadab i Abihu, wzięli kadzielnicę, każdy swoją, włożyli weń ogień i nasypali nań kadzidła i ofiarowali przed Panem inny ogień, którego im nie nakazał. Wtedy wyszedł ogień od Pana i spalił ich, tak, że zmarli przed Panem. I rzekł Mojżesz do Aarona: Oto, co rzekł Pan. Na bliskich moich okazuje się świętość moja, a wobec całego ludu chwała moja. I Aaron zamilkł. Z jakim obrazem kojarzy nam się ta historia? Czy jest to obraz surowego Boga, czy może raczej obraz troskliwego pasterza, który dba o nasze stado? Nadab i Abihu, synowie Aarona, byli po Mojżeszu i Aaronie najwyżej postawionymi osobami w Izraelu i szczególnie zaszczyconymi, którym Pan pozwolił być w gronie 70 starszych Izraela, którzy ujrzeli Jego chwałę na górze. Podczas nabożeństwa synowie Aarona użyli innego ognia niż tego, który Pan osobiście rozpalił. Innego ognia niż Pan nakazał. Było to w oczach Pana przestępstwem. I przestępstwo to nie mogło być usprawiedliwione czy zlekceważone tylko dlatego, że mężowie ci otrzymali wielkie światło i podobnie jak książęta izraelscy weszli na górę i dostąpili przywileju obcowania z Panem Bogiem. Przywilej przebywania w Jego chwale nie powinien zdradzać myśli, że można bezkarnie grzeszyć. Nadab i Abihu nie powinni schlebiać sobie w ten sposób, że Bóg nie będzie tak stanowczy, aby ich ukarać. Jest to fatalne zwiedzenie. Wielkie błogosławieństwa, czy też przywileje, stanowiska lub urzędy nigdy nie powinny wywoływać poczucia bezpieczeństwa i beztroski. Nie upoważniają do grzechu, czy też mniemania, że Bóg będzie pobłażliwy. Wszystko, co otrzymujemy od Boga, ma być środkiem do tego, by nasze wysiłki były gorliwsze i my sami byśmy byli silniejsi w wypełnianiu Jego świętej woli. Bóg nie może zaakceptować częściowego posłuszeństwa. Czy w ogóle częściowe posłuszeństwo jest posłuszeństwem?
Nikt niech nie da się zwieść mniemaniu, że część Bożych przykazań jest nieistotna, albo że moglibyśmy powiedzieć, co to za różnica, przecież ogień to ogień, że podczas nabożeństwa prawie wszystko było tak, jak Bóg nakazał. Tak, prawie. I to robi nam wielką różnicę. Jest takie powiedzenie, diabeł tkwi w szczegółach. Jest takie powiedzenie, że łyżka dziegciu psuje całą beczkę miodu. Z punktu widzenia ludzkiego prawie wszystko jest ok, ale w 58 rozdziale Izajasza i wersecie, pozwólcie, niech znajdę, i wersecie 8 Pan Bóg mówi: bo myśli moje to nie myśli wasze, a drogi wasze to nie drogi moje, mówi Pan. Dlatego z punktu widzenia ludzkiego prawie wszystko jest ok, ale nie z punktu widzenia Boga. Pan nie zadowoli się częściowym posłuszeństwem, bo to po prostu posłuszeństwem nie jest. Nie wystarczy przestrzegać 9 z 10 przykazań. Albo przestrzegamy je wszystkie, albo jesteśmy winni wszystkim. Nie ma innej możliwości. W sprawiedliwości nie ma kompromisów. Nie może być tak, że jesteśmy trochę winnym albo trochę niewinnym. Teraz na chwilę jeszcze chciałabym wrócić do naszej historii synów Aarona, ale jakby spojrzeć na to troszeczkę z innej perspektywy. Kiedy przygotowywałam się do tego tematu, mój mąż przypomniał mi pewną historię opowiadaną przez pastora podczas kazania. Właściwie był to film. Film nosił tytuł Most. Prawdopodobnie niektórzy z Was znają tą historię, ale pozwólcie, że Wam ją przypomnę. Most opowiada o mężczyźnie samotnie wychowującym syna, pracującym jako operator kolejowego mostu zwodzonego, a jego jedyny syn kocha patrzeć na pociągi i na ludzi w nich podróżujących. Pewnego dnia prawie wszystko jest w porządku, tylko że pociąg przejeżdża czerwone światło. Wówczas most jest otwarty, a dla przepływających statków, a tym samym jest uniesiony do góry, czyli jest niemożliwy do przejechania dla pociągu. Jego syn, będąc blisko mostu, najpierw próbuje powiadomić ojca o sytuacji, o nadjeżdżającym pociągu i otwartym moście. Ale ojciec nie słyszy go, więc dziecko samo postanawia ręcznie przełączyć dźwignię opuszczania mostu.
Ale niefortunnie wpada do zapadni i spada na mechanizm odpowiadający za podnoszenie i opuszczanie mostu. Ojciec, widząc to i nadjeżdżający pociąg, ma decyzję do podjęcia. Albo opuścić most, którego mechanizm zmiażdży syna, ale pozwoli, aby pociąg pełen pasażerów bezpiecznie przejechać, albo uratować syna i pozwolić na to, aby wiele istnień ludzkich straciło życie. Kiedyś inny ojciec też stanął przed takim wyborem. Nasz Ojciec Niebieski też dokonał takiego wyboru. Bohater tego filmu poświęcił syna. Ojciec Niebieski również poświęcił syna. To przez nas grzech Ojciec Niebieski został zmuszony do podjęcia takiej decyzji. To przez grzech obdarzeni przywilejami synowie Aarona zginęli na oczach ludu, ale to również przez grzech Mojżesz nie wszedł do ziemi obiecanej. Przestępowanie prawa dotyczy każdego. Im większe światło posiadasz, tym więcej masz do oświetlenia. Im wyższe stanowisko zajmujesz, tym większa ciąży na tobie odpowiedzialność. Nie ma innej drogi jak całkowite posłuszeństwo. W przypowieściach Salomona w 14 rozdziale i 12 wierszu mamy taki zapis. Niejedna droga zda się człowiekowi prosta, lecz w końcu prowadzi do śmierci. Bóg podjął decyzję ofiarowania Syna, dlatego że my jako ludzie podjęliśmy inną, złą drogę. Bóg obdarował nas życiem w zamiast za życie swojego Syna, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, nie prawie, ale aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Nie używajmy innego ognia niż ten, który rozpalił Pan. Nie wykorzystujmy zajmowanych stanowisk i urzędów do zaspokojenia własnych ambicji. Wszystko, co posiadamy, czy mienie, czy umiejętności, mamy od Boga, więc wszystkim, co mamy, wielbijmy Go.
Apostoł Paweł napisał: czy jecie, czy pijecie, czyńcie na chwałę Bożą. Pomódlmy się. Panie Boże i Ojcze nasz, dziękujemy Ci za tą historię. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twojego Syna, za Twoją decyzję, że możemy dzięki niej żyć. Dziękujemy Ci za Słowo Twoje, które możemy studiować i za to, że dajesz umiejętność rozumienia. Dziękujemy Ci za ten dzień, za ten poranek. Prosimy, pobłogosław nas, jak tutaj jesteśmy, wszystkich studiujących, ale może również tych, którzy Ciebie szukają, gdzieś się zagubili. Dopomóż nam świecić Twoim światłem, używać Twojego ognia w naszym życiu. Za wszystko, Panie Boże, niech Ci będzie cześć i chwała w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następny odcinek już jutro. Życzę miłego dnia. Do widzenia.